Oraz stanowiskiem burmistrza miasta Kolno Komisja Skarg, Wniosków i Petycji wnioskowała o uznanie skarg za bezzasadne. Komisje Rady Miasta po zapoznaniu się z ustaleniami Komisji Skarg, Wniosków i Petycji postanowiły uznać skargę za bezzasadne. Skargi, bo były dwie skargi. W związku z powyższym w paragrafie pierwszym projektu uchwały po nazwie za podaje się słowo bezzasadne. Natomiast do, w załączniku do projektu uchwały otrzymuje brzmienie ten załącznik. W dniu ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Rady Miasta Kolno wpłynęła skarga dotycząca działań burmistrza miasta Kolno w zakresie zapewnienia lokalu mieszkalnego. Skarga ta została przekazana za pośrednictwem wojewody podlaskiego, do którego skarżący skierował swoje pismo. W dniu jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Rady Miasta Kolno wpłynęła druga skarga tego samego wnioskodawcy dotycząca tej samej sprawy. Zgodnie z paragrafem drugim załącznik numer siedem do Statutu Miasta Kolno przewodniczący Rady Miasta Kolno przekazał skargi do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w celach, celem ich rozpatrzenia. Po zapoznaniu się z treścią obu skarg, doku-, dokumentacją sprawy oraz stanowiskiem burmistrza miasta Kolno, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji stwierdziła, co następuje. Skargi dotyczyły negatywnego rozpatrzenia przez burmistrza miasta Kolno wniosków skarżącego o przydział lokalu mieszkalnego zasobu mieszkalnego miasta. Skarżący zarzucił burmistrzowi brak empatii, zrozumienia oraz niewłaściwe podejście do jego trudnej sytuacji życiowej, w tym samotnego wychowywania dzieci i trudności finansowych. Z przeprowadzonej analizy dokumentów oraz stanowiska burmistrza jednoznacznie wynika, że wszystkie odpowiedzi udzielone skarżącemu były zgodne z zapisami uchwały Rady Miasta Kolno numer dwadzieścia jeden łamane przez sto pięćdziesiąt sześć łamane przez dwadzieścia jeden z dnia dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zasad wynajmowania lokali wchodzących w skład mieszkaniowego zasobu miasta Kolno. Dziennik Urzędowy Województwa Podlaskiego z dnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja dwa tysiące sześćset trzydzieści dwa i pozycja trzysta, trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt cztery.
Przedstawioną przesłanką negatywnej oceny wniosków był brak spełnienia warunku stałego zamieszkania na terenie miasta Kolno co najmniej przez pięć lat przed złożeniem wniosku, wymaganego w paragrafie czternastym ustęp trzeci wyżej wymienionej ustawy, uchwały. Skarżący zamieszkiwał w Kolnie dopiero, zamieszkał w Kolnie dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co jednoznacznie wykluczyło możliwość pozytywnego rozpatrzenia wniosku z przyczyn formalnych. Burmistrz działał w oparciu o obowiązujące przepisy prawa lokalnego i powszechnie obowiązujące, i powszechnie obowiązującego. Każda z jego decyzji została poprzedzona analizą stanu faktycznego oraz oceną formalną prawną. W ocenie komisji nie doszło do naruszenia prawa ani przekroczenia kompetencji przez burmistrza. Zarzuty przedstawione w skargach miały charakter subiektywny i nie zostały podparte dowodami świadczącymi o nienależytym wykonywaniu obowiązków służbowych. W związku z powyższym Komisja Skarg, Wniosków i Petycji przygotowała niniejszy projekt uchwały, w którym rekomenduje uznanie skarg za bezzasadne. Rada Miasta Kolno po zapoznaniu się z ustaleniami komisji i na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć punkt trzeci ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pozycja pięćset siedemdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami, uznała skargi te obie za bezzasadne. Pouczenie na podstawie artykułu dwieście trzydzieści dziewięć paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Administracyjnego w przypadku, gdy skarga w wyniku jej rozpatrzenia została uznana za bezzasadną i jej bezzasadność wykazano w odpowiedzi na skargę, a skarż-, a skarżący ponowił skargę bez wskazania nowych okoliczności, orga-, organ właściwy do jej rozpatrzenia może podtrzymać swoje poprzednie stanowisko z odpowiednią adnoca-, adnotacją w aktach sprawy, bez zawa-, bez zawiadamiania skarżącego. I treść projektu uchwały jest na, projek-, na ekranie projekcyjnym. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś uwagi? Panie burmistrzu, proszę.
Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić pokrótce tylko tę sytuację, bo ta sytuacja jest oczywiście skomplikowana i, i to nie jest tak, że e, brakuje mi empatii, czy nie chciałbym pomagać e, ludziom w trudnej sytuacji, bo na pewno bym chciał i jeśli to jest tylko możliwe, to staram się to czynić. Natomiast jeżeli chodzi o mieszkania socjalne, to uchwała Rady, która jest W naszym mieście jest, powiedzmy, w większości miast. Chodzi o to, żeby te mieszkania socjalne trafiały do mieszkańców naszego miasta. I stąd ten zapis, że bezpośrednio przed złożeniem wniosku trzeba przebywać. Nie mówimy nawet o meldunku, w niektórych miastach wymagany był meldunek. My mówimy o faktycznym przebywaniu, bo zdarzają się osoby, które nie mają meldunku, zostały wymeldowane i przez długi okres czasu nie mają mieszkania i przebywają w naszym mieście. Czy nawet jeżeli zdarzyła się sytuacja jakaś dramatyczna, w którym utraciły te mieszkanie w ciągu roku, ale przebywają przez te pięć lat przed złożeniem wniosku, to moim obowiązkiem jest wtedy przedłożenie wniosku z pozytywną opinią do Komisji Mieszkaniowej, która przyznaje te mieszkania socjalne i która dokonuje oceny. Dopiero po wskazaniu przez komisję mam prawo do podpisania umowy na najem mieszkania socjalnego czy też komunalnego. Natomiast moim obowiązkiem jest sprawdzenie wszystkich przesłanek zgodnie z prawem, które są konieczne do tego, żeby mógł taki wniosek przedłożyć i żeby komisja mogła debatować. Niestety w tym przypadku nie tylko ten warunek nie był spełniony, bo tam jeszcze chodziło o meldunki dzieci, które, które zostały w miejscowości poprzedniej, bo jest to ojciec czwórki dzieci, który po rozwodzie uzyskał prawa do opieki, czy sąd przekazał pod opiekę tę, tą czwórkę dzieci ojcu, a nie, a nie matce. I sytuacja teraz jest taka, że te dzieci wraz z ojcem mieszkają w Kolnie, też w mieszkaniu socjalnym, które było przyznane jego matce, a wraz z matką mieszka jeszcze czwórka jego rodzeństwa, czyli łącznie na sześćdziesięciu metrach kwadratowych przebywa dziesięć osób. Jest to sytuacja trudna, ale i, i na pewno chciałbym pomóc, ale po pierwsze, nie mamy dzisiaj mieszkania wolnego socjalnego, bo, bo wszystkie są zajęte. Mamy jedno komunalne wolne, ale ono jest też wymaga remontu i ewentualnie przeznaczenia pod mieszkanie socjalne, ale i tak w pierwszej kolejności będziemy musieli przeznaczyć te mieszkanie osobom, które dostały eksmisję i komornik czeka na wskazanie przez nas lokalu do eksmisji, więc co najmniej dwa takie przypadki mamy, więc ta kolejka, która była już rozpatrzona w roku ubiegłym bodajże, też przesunie się, bo takie, takie są przepisy prawa. Oczywiście chcemy budować zarówno budynek socjalny, jak i Budynek komunalny czy, czy tanie, tanie mieszkania pod wynajem, o tak. Natomiast czekamy na programy rządowe, które do tej pory niestety nie, nie zostały uruchomione. Miejsce mamy, grunt mamy, jeżeli tylko takie fundusze się pojawią, na pewno będziemy chcieli z nich skorzystać, bo jeszcze kilkanaście mieszkań socjalnych jest nam potrzebnych, ale póki co mamy taki stan rzeczy, jak mamy i nie mogłem skierować i zaświadczyć, że spełnione są te warunki, które wymagane są zarówno przez prawo miejscowe, jak i prawo no, mówiące o, o, o mieszkalnictwie socjalnym. Więc tylko z tych powodów nie skierowałem tego i napisałem w odpowiedzi, że niestety przy niespełnieniu tego warunku nie mogę zaświadczyć fałszywie, że warunki są spełnione i skierować je te, tego podania do komisji, do komisji zajmującej się przydziałem mieszkań, tym bardziej, że nie posiadamy tak naprawdę żadnego wolnego lokalu socjalnego na dzisiaj. Także to jest taka sprawa, natomiast myślę, że ta druga skarga była spowodowana brakiem zrozumienia odpowiedzi wojewody, bo wojewoda, odpowiadając autorowi skargi, napisał, iż kompeten-, organem kompetentnym w pierwszym etapie przynajmniej do rozpatrzenia skargi na burmistrza jest właśnie Rada Miasta, która w formie uchwały musi zdecydować, czy skarga jest zasadna, czy jest niezasadna. Szczegółowo wszystko, całą dokumentację przekazywałem na komisjach, więc, więc no, w zasadzie nie miałem innego wyboru, jak zastosowanie się do prawa miejscowego, które mówi wyraźnie, że przed, przed złożeniem wniosku osoba, która ubiega się o mieszkanie socjalne, jeżeli chce je otrzymać, musi co najmniej pięć lat przebywać na terenie miasta. I są takie osoby, które przebywają, bo wtedy Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, mimo iż nie, nie są zameldowane i, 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 i przybyły do naszego miasta, ale jakoś tam wynajmują mieszkanie czy jakąś stację, to pomaga. Tak samo jest z tą rodziną. Jeżeli chodzi o finanse, to Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej ma pod opieką tą rodzinę, czyli ojca i czwórkę dzieci. I, i jeżeli chodzi o zabezpieczenie podstawowych, podstawowych warunków do życia, na pewno ta rodzina takie z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej otrzymuje. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Nie widzę, więc zamykam dyskusję i poddaję uchwałę pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały przedstawionej wersji? Głosujemy. Kto jest za? Kto jest przeciwny? I kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała numer trzynaście łamane przez siedemdziesiąt dwa łamane przez dwadzieścia pięć Rady Miasta Kolno z dnia, dwa, z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie rozpatrzenia skarg na działalność burmistrza miasta Kolno została podjęta trzynastoma głosami.